Cześć i witajcie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Battlefield trzy. Będę grał tutaj z P C Gamerem
No, siemanko ziomeczki, ja już przegrałem, ja już zginąłem. W ciągu tych pięciu sekund, od którym się odrodziłem,
i z Czarkiem.
Cześć.
już zginąłem. <laughs>
No dobrze, no i z Czarkiem.
No cześć, cześć.
No, no witajcie, jesteśmy na mapie jakiejś takiej trollowatej, w której zawsze mam.
Jesteśmy na mapie Ziba Tower, na trybie gry Dominacja i Podbój.
Oczywiście uprzedzam, o, o co to, co, co to jest za ziomeczek taki mały?
Jak?
O, rozwaliłem naszego robota.
O!
<laughs> Nie wiem, co on tu robił, ale jeździł i mi przeszkadzał.
No było trzeba go nie psuć, mógłby ci uratować kiedyś życie.
Co, robociki mi dupę ratują?
<laughs> Żebyś wiedział.
Ale, ale, ale kile, ale kile ziom. Już dwa kile walnąłem teraz. Taką serię.
Chyba w snach. Uhu! Aaaa!
Podnoś dupsko, ziom.
Wypadłem z wieżowca.
Wiem. Z boczku.
No dobra, dobra, dobra.
Wow, wow, wow.
Trzeba się ogarnąć i gramy dalej. George!
Oj, ginę. O nie. dziesięć procent mi zostało.
Ja już zginąłem. A ja jestem najlepszy z naszej drużyny.
Brawo. Propsy do końca życia. Oj, a ja, a ja chciałem go... <laughs> chciałem gościa z tego, z... Jak to się nazywa? Do reanimacji, bo zapomniałem teraz.
Defibrylator. Mateusz.
Jaki gwałtator?
<laughs>
Dobra, no chciałem gościa zabić z defibrylatora, ale mi się nie udało. Ja sobie teraz obkrążam nasz kap. Może nie do końca.
Uhu, jumping, jumping.
Pięknie.
Nie ma kampienia ze snajperem.
Już nadrabiam, panowie. Staty. Oczywiście.
Aaaa!
Pamięt, pamiętaj, Jakubie ala Bujny, że odcinek może trwać tylko piętnaście minut.
Ile?
piętnaście, chyba.
Dlaczego?
Ja mogę już chyba więcej.
Aha, to dobra, no to no dobra. Sobie walkę więcej. Dobra, dupo jedna, róż. No co za ciul jeden!
<laughs> No skacz się nade mną.
A co da, co trzeba zrobić, żeby mieć więcej niż piętnaście minut?
Tam e, trzeba tam z, potwierdzić swoje ten, jakoś tam telefonem, wiesz. Coś, coś tam.
A
Coś tam, żeby ci wysłali.
Tak?
Tak, to, to w ogóle jest jakieś takie tylko dziwne, ale mi się nie chce.
nie, bo to na Twitchu, żeby w innej rozdzielczości.
Możemy Twitch, z Twitcha na Wota nagrać coś, no.
No, tylko widzów
Zginąłem właśnie.
Streama.
chcą.
No streama, no Boże, zrobimy, Boże święty. No teraz gra, na razie gramy w B F A, no bo jakbyście nie wiedzieli, my gramy też, znaczy głównie ja z Czarkiem gramy w World of Tanks. No i pewnie też się pojawią jakieś odcinki, nie Jakubie?
No, powinny.
No i Może, możecie uważać, że trochę lamimy, ale ja tak nie uważam. Ja gram dla siebie. Dla, nie gram dla stat. For fun, wszystko.
A właśnie, prosi, prosimy nie pisać w komentarzach, że lamimy, tylko gramy dla zabawy. To jest nasza zabawa.
<laughs> Bo, jeden kill, jeden like, pamiętajcie.
<laughs> No chyba w snach.
No, wiesz, powiem ci szczerze, że jakby co, to zawsze można byłoby tak zrobić. No nie? Po co to <laughs> jest?
Ojejku, jaki kartki grają.
This is Sparta!
No Mati.
A, a, a jakie?
No tak.
No, no, no.
Nie dawaj się tak zabijać.
A, ja nie lamię. Ja gram dla siebie. Trochę mnie czasem ponosi World of Tanks, ale tylko czasem trochę.
<laughs> Ty nie lamisz.
Dzisiaj dziesięć porażek z rzędu mieliśmy.
Co, co, co?
Nie, mówię, że dzisiaj dziesięć porażek mieliśmy.
No, to jest to już...
Z rzędu.
To, to jedna z lepsza, z lepszych serii naszych, nie?
<laughs> Ile tu mamy jeszcze?
Zazwyczaj mamy czternaście porażek. Nie?
O kurde, tu jeszcze trochę do końca jest.
No to sobie zagramy do końca, no jejciu.
No dobra. Powinno mi starczyć na dysku miejsca.
Ammo. <laughs> Powinno ci starczyć ammo na tą bitwę, nie? Jezu, jaki
Woohoo! Ej, przeleciałem przez dach.
Dobrze. Widzisz?
No właśnie niedobrze.
Kubańcu? No jak, jak możecie zauważyć, nasz Pluton jest jednym z lepszych w tej, w tej grze. Znaczy,
Pluton. Drużyna.
ja już gadam po wo- wotowemu, nie?
Bo, bo to wiem. <laughs> No może, może, może. Tararara.
Mamy jeden, le, jeden z lepszych Plutonów. No i nie należymy zbytnio do żadnych drużyn, chociaż jednak trochę. No, właśnie co.
Ojej.
Dostałem od gościa z usasem, no ale
Samo... No tak. No. Biorę się.
taka gra, są lepsi, nie? Tak jak...
Są lepsi, są gorsi, my gramy dla zabawy.
No, powtarzamy to już chyba czwarty raz, ale...
Nie, dopiero trzeci, Mati.
No to dobrze, no to tym bardziej dobrze.
Ale żeby o tym pamiętali. <laughs>
No, żeby, żeby tą... Ajajajajaj, wlazłem na taki... O kur... ale ładnie wyglądałem.
Ja nie rozumiem. Nie mogę teraz nikogo zabić. Kiedy nie nagrywaliśmy, to było fragobicie, a teraz jakoś nie mogę zabijać.
Czyżbyśmy wy... Teraz to masz Żydobicie najwyżej.
Mateuszobicie.
Nie, ja, ja nie lubię. Yy, od razu się przyznaję, że nie trawię Żydów.
No właśnie, sam jesteś nim. <laughs>
To jasne. No dobra.
No gdzie oni są? Nie ma nikogo.
Chociaż, tak szczerze mówiąc, to żeby mi nie przeszkadzali.
Aha, sto procent. Ja to lamczę.
Jaki, jaki kamp, Boże! Ja pierdolę. Widzę, że już dzieci w tym wieku.
Co?
Jakubie.
Nie, młodszy brat. E, e, co to zabójstwo w zespole?
Wiem. <laughs> Ostatnio czarka zabiłem. <laughs>
<laughs> Jak?
No granat rzuciłem, bo zamiast tego samogwałtu za- zmieniłem się ten. Yy, no.
A ja nie mogę, strzelając was nie mogę was zabić. Co tu się dzieje?
No bo mi się samogwałt zmienił z tym, z granatem. I walnąłem zamiast samogwałtem.
Ty, już, już nie jestem pierwszy. Mati, to przez ciebie.
No wiem, wiem, wiem. Sorry, wybacz. Wybacz mordeczko, to słoneczko. Oj, oj, oj. Nie! <laughs> Przeładowywałem.
A ja strzelałem w ścianę.
<laughs> Jest.
<laughs>
Ktoś mnie tam wepchnął po prostu. <laughs> I akurat mu przeładowywałem i mnie wepchnęli, nie? No jest w ogóle. Precz z hejterami!
No nie?
I murzynami! O.
Jesteś murzynem.
Wiem.
O! Ej, cze- na którym się ma noża normalnie?
Yy, na sam